Zetor 12145, wersja z dołożonym turem, proszę bardzo. Wszystko nówka. No ale nie obyło się bez problemów. Przede wszystkim musiał stąd wylecieć zbiornik paliwa drugi dolny, bo nie było jak go pomieścić. Kolidował tu ze wszystkim, no i niestety jest tylko jeden zbiornik. No jest to trochę problem, że trzeba było tak zrobić, niestety. No i teraz tutaj mamy odpowietrzenie u góry gdzieś. Tutaj mamy zamiast zbiornika tylko taką menzurkę zrobioną. Kolejny problem jaki jest, no to teraz jest problem z błotnikami. Nie wiem, czemu te błotniki tutaj gdzieś się zderzają z tym całym turem i trzeba będzie chyba bez błotników jeździć.
Co, wyjeżdżać?
Aha, wyjeżdżamy. Proszę zobaczyć, jak tutaj jest. Co się dzieje?
Nie, on jest długi strasznie, nie? O, i to było tak, jeden był tu, tak, zasilający był, tu jest to odpowietrzenie, a tu było to, nie?
To oryginał to jest.
Ten wąż założony.
Mhm.
Jak on by było taki chociaż, to by było super.
No są takie mniejsze właśnie. Są.
Są. To może by go tam jakoś wcisnął, nie? Te uchwyty to tutaj mam oryginalne, tą opaskę, to by sobie tam ustawił w tą czy w tą stronę. Przesunął to, jak nie ma on. Jak ma tylko goły zbiornik. Te przewody jeszcze by trzeba było pomyśleć.
A to co to jest to?
To? No to są odciągi tam do tyłu, żeby to było mocniejsze, nie?
I to nie będzie przeszkadzać do zbiornika?
No nie wiem właśnie, jak nie, to ja to wywalę, nie? Nie wiem, czy to odciągi są potrzebne. On mówi, że to dużo daje, nie?
Bo tu widzę, cała ta rama jest wzmocniona, drugi płaskownik jest przykręcony.
Tak, tak, to się trzyma na tym, nie?
Ile to ma udźwigu?
1,5 tony, ale mówi, że dwie dźwiga, nie?
I do jakiej wysokości?
3,60?
Znaczy 3,60 to mamy, to będzie na 3,60, tak? Czy która miejsce?
No nie wiem właśnie.
Bo co tutaj podczepiamy pod to?
Udźwig 1500 kilo, nie?
Co tutaj się jeszcze, jakie są oprzyrządowania?
No ja łyżkę mam i paleciaka, widły, nie?
Mhm.
Bo tylko to potrzebowałem. Łyżkę do zboża, nie?
No tak, to fajnie to chodzi, wszystko jest, no. No wiadomo, no jest czym robić teraz, nie? Coś
A te przyłącza to do czego idą?
te przyłącza, to jak pług śnieżny czy coś jeszcze dodatkowo, nie?
Czyli do tych urządzeń, które pan ma, to się nie nadaje. Na razie nie jest wykorzystywane.
To nie jest wykorzystywane teraz. I tamtego przycisku w joysticku nie kazał naciskać, tego elektrycznego też nie.
Do tego, tak? Bo tutaj jest, widzę, jakiś przekaźnik.
No coś jest, no.
Jakiś tu jest rozdzielacz.
Rozdzielacz, no. Mówi, że tego nie używać, nie? Tego przycisku w joysticku nie naciskać czasami. On go podłączył do prądu i wszystko tam. Tutaj tak jak ma być.
Bo jak to? Aha, bo tu jest taki joystick.
No, ten joystick tutaj kazałem sobie tak. No ja go sam później tam robiłem, bo... Tylko, że to...
Tego nie naciska, a tutaj.
Tu, tego guzika.
No ale to można przez przypadek nacisnąć.
No można, ale mówił, żeby lepiej nie naciskać, nie? Teraz ja go zblokowałem, nie? Po prostu, nie?
Mhm. Znaczy blokada z tym.
Tak. No ale tak to jest, no... Fajnie się tym robi, wygoda jest, nie?
No jak już jest joystick, to można zamiast kierownicy tylko joystickiem operować. Tu jakiś taki ciekawy sprzęcik, to jakiś jest akumulator hydrauliczny, czy co?
No tak.
No jak nowe to ładnie wygląda, naprawdę pięknie. Odnowiło to trochę ten ciągnik, no ale tutaj niestety błotnik zderza się z tym.
Odnowiło, ale to takie odnowienie.
No odnowiło, a jednocześnie trochę utrudniło różne.
Tak, to jest wszystko do poprawy, nie? Tu bo trzeba...
Z tymi błotnikami to faktycznie jest coś nie tak. Chyba że są jakieś inne błotniki, które się inaczej montuje.
Nie wiem, może te uchwyty da się jakoś przerobić, nie?
Bo wiem, że też są plastikowe błotniki na sprzedaż.
Są.
Ciekawe, czy mają takie same wręgi, czy to inaczej jest.
Tylko inaczej chyba montowane są na tym te plastikowe widziałem. Już nie idą te pałąki chyba. Inaczej jest montowane.
No to wtedy może to nie będzie kolidować.
No. Chociaż te plastikowe są. Tu żeby nim nie jeździć, to by trzeba było...
Tutaj mamy problem z klamką. Wszystko się połamało, nic tu nie działa. Ciekawe, czy coś takiego do Zetora można kupić. Najlepiej cały tutaj ten... Nie wiem, tą klamkę. To niestety nie jest tak jak w Fiacie 126P, to jest coś innego jest.
No nie. To...
Z jakiegoś innego pojazdu może to by pasowało, no ale to jest Zetor. Także to na pewno z polskich sprzętów nie będzie. Tu mamy o Made in Czechosłowacja. Szyba oryginalna tu jest i oryginalna uszczelka pewnie.
Co prawda już trochę zmurszała, ale jest oryginał. Tak samo ta szyba też jest oryginał, widać. To wszystko solidnie się trzyma. No tam trochę może pracuje, ale się trzyma. Ale chodzi nam o tą klamkę. Czy ktoś wie może, jaka tutaj klamka idzie, jakby ktoś coś wiedział. Gdzie takie coś kupić? Czy można kupić? Jak to zamówić?